Cześć. Dzisiaj chciałam sobie pogadać na temat tego, jak w zasadzie minął dwa tysiące piętnasty rok. E, chciałam to zrobić w jakiejś takiej innej formie, więc stwierdziłam, że już po prostu tak jak siedzę, dodałam tylko element dekoracyjny. E, I w zasadzie tak jak siedzę i pracuję, tak równie dobrze mogę w ten sam sposób sobie pogadać do kamery. dwa tysiące piętnasty rok był o tyle wyjątkowy, że tak jak... <laughs> Może zacznę z innej strony. Chodzi o to, że zwykle przy gdzieś tam koło, około końca roku i początku kolejnego ludzie podejmują wyzwania noworoczne, na, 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 na. I w zasadzie zwykle jest tak, że te wyzwania kończą się gdzieś tam w połowie stycznia i, i już wszyscy sobie odpuszczają tą magię przemian i tak dalej. Natomiast ja chciałam wreszcie jakby pozamykać parę spraw, ogarnąć trochę różne kwestie w swoim życiu i stwierdziłam, że początek zeszłego roku kalendarzowego to jest taki dobry moment, żeby, żeby jakoś to ogarnąć. No i, i to była, zdaje się, połowa grudnia zeszłego roku i stwierdziłam, że muszę ja, jakąś sobie przyjąć metodę, jakiś szablon działania na to, jak, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Um, Ja zawsze byłam osobą bardzo zorganizowaną i osobą, która lubiła planować, robić listy i tak dalej, natomiast nigdy nie... To był pierwszy rok, kiedy podeszłam do tego tak kompleksowo. Stąd, stąd jakby zainteresowałam się tym, jak to zrobić, żeby zrobić jeszcze więcej i żeby zorganizować nie tylko jakieś tam konkretne rzeczy związane z moimi studiami czy z życiem zawodowym, ale w ogóle wszystko, wszystko. I po prostu ogarnąć się i ogarnąć swoje życie i zrobić tak, żebym ja była zadowolona, żeby to życie mi się po prostu podobało, żeby było takie, jak ja tego chcę. No i zaczęłam od tego, że wyznaczyłam sobie cele. Celów było początkowo dwanaście i to nie chodziło o to, że ja chcę <laughs> każdy cel jakby miesięcznie jeden cel zrealizować. Nie, po prostu tak wyszło, że było dwanaście. Finalnie było ich trzynaście, ponieważ potem jeszcze w trakcie roku dodałam jeden cel. Jeżeli chodzi o garść statystyk, no to na trzynaście celów w pełni zrealizowałam sześć. To mi się bardzo podoba i uważam, że to jest duży sukces, że z trzynastu takich, bo to były takie większe po prostu cele. No między innymi celem był zakup nowego komputera, który był mi bardzo potrzebny. W mojej sytuacji na... Ojejku, <laughs> mieszam się dzisiaj strasznie. W mojej sytuacji na koniec grudnia dwa tysiące czternastego roku, no to było osiągnięcie. I dalej uważam, że jest to fajna sprawa, no i komputer mam, stoi tu sobie, mogę z niego korzystać, składam na nim filmy, no i robię mnóstwo innych rzeczy i, i jestem z niego bardzo zadowolona. Kolejnym celem było zrobienie licencjatu z filologii i ten cel też zakończyłam i tak dalej. Ja się nie będę już wdawać we wszystkie rzeczy, ponieważ to są często bardzo prywatne kwestie. Natomiast udało mi się w znakomitej większości te cele wykonać.
Kolejne trzy cele zrealizowałam w połowie. Oznacza to, że po prostu nie do końca jestem zadowolona z tego, jak to wyszło. Uważam, że mogło wyjść lepiej, bądź jest jeszcze coś, co muszę zrobić, żeby ten cel dopełnić. Kolejna część statystyki to są trzy cele, które jeszcze są do zrobienia, jeszcze są do osiągnięcia. Natomiast to są wszystko rzeczy, które wymagają czasu i pracy i <laughs> no niestety pewnej systematyczności, o którą było w tym roku ciężko, ponieważ ten rok miałam upakowany po prostu wrażeniami i no i po prostu <laughs> nie zawsze miałam tyle energii i tyle samozaparcia i determinacji, żeby po prostu zająć się wszystkim na bieżąco. Natomiast uważam, że jak na to, że skończyłam studia, przeprowadziłam się do innego miasta, podjęłam pracę na pełen etat, kompletnie się usamodzielniłam i uniezależniłam, to myślę, że to jest, że to jest jednak mimo wszystko nieźle, że na te trzynaście celów sześć zostało dopiętych na ostatni guzik, trzy są zrealizowane w połowie, trzy są do zrobienia. No i jeden z celów porzuciłam. I to jest w zasadzie chyba materiał na osobną w ogóle pogadankę i osobny film. O tym, że czasami trzeba z czegoś zrezygnować. I to jest cel, z którego ja zrezygnowałam świadomie i stwierdziłam, że moje potrzeby, moje aspiracje na tyle się zmieniły w ciągu roku, że no, ten cel już nie jest czymś, w co warto inwestować czas i energię, dlatego go porzuciłam. No i teraz takich parę refleksji na temat tego, jak to dla mnie zadziałało. Otóż zadziałało <laughs> bardzo fajnie. I jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, że stworzyłam sobie taki roczny plan. Zastanawiam się tylko, czy aby na pewno plan na cały rok to jest najlepsza opcja, czy, ponieważ tak naprawdę po pół roku moja sytuacja na tyle mocno się zmieniła, że warto było, jak, że ja musiałam usiąść i sama z sobą przepracować i jakby mm, zmienić yy, po prostu plan konkretnych celów, ponieważ każdy cel rozbijałam na kroki, po kolei co muszę zrobić, żeby osiągnąć yy, dany cel. Zresztą system, w którym ja to jakby, o w którym myślę na temat ym, tych celów, jest bardzo dobrze opisany na blogu, bardzo dokładnie, bo właśnie w tym momencie, kiedy jakby pierwszy raz zaczynałam myśleć w ten sposób o swoim życiu, więc myślę, że tam odsyłam każdego, kto by chciał dokładnie wiedzieć, o co mi chodzi. Ym, no i ten plan roczny, on daje fajną, długą perspektywę. Poza tym jest pewną całością. Natomiast zastanawiam się, że e, chyba to jest tak, że jednak w, po pół roku ja muszę usiąść i sama z sobą przepracować, czy aby na pewno to jest to, czy aby na pewno wszystkie cele chcę dalej kontynuować, czy robię to w dobry sposób, czy może powinnam coś zmienić w swoim podejściu do danej kwestii. E, <laughs> I taką największą zaletą tej sytuacji jest takie ogromne poczucie sensu i porządku. Tego, że ja mam jakiś plan, mam jakieś cele, muszę je osiągnąć. Aha, pada mi bateria. No nieważne.
Wracając do tematu, chodzi mi o takie poczucie bezpieczeństwa samej ze sobą, tak? Że to nie jest tak, że się zastanawiam, co będzie, nie wiem, za rok, bo ja wiem, bo ja wyznaczyłam cele, które chcę osiągnąć i owszem, życie jest mega nieprzewidywalne i <laughs> ja w grudniu zeszłego roku nie miałam zielonego pojęcia, że moje życie się tak bardzo zmieni, że będę w tym miejscu, w którym jestem. Natomiast to, że ja miałam wyznaczone priorytety, o, to jest też dobre określenie, to są po prostu priorytety. To, że ja miałam je wyznaczone, pozwoliło mi przez, przejść przez ten okres dużych zmian z takim e, poczuciem spokoju i poczuciem sensu i te, ta, ten strach przed chaosem, przed taką, um, przed takim bałaganem w życiu, e, uważam, że był dużo mniejszy w momencie, kiedy ja no, miałam konkretnie wytyczone priorytety i to jest bardzo fajne i myślę, że przy końcu roku, przy, przy końcu podsumowań, przy, przy okazji takich podsumowań, które każdy z nas robi, nawet jeżeli nie robi tego świadomie, nawet jeżeli nie siada i nagrywa filmu na ten temat, to myślę, że każdy z nas myśli w perspektywie o całym poprzednich dwunastu miesiącach i zastanawia się, co go czeka w kolejnym roku. Myślę, że jest to fajny sposób, żeby jednak być z siebie zadowolonym i być zadowolonym z tego, co się osiągnęło. Um, Tak ogólnie podsumowując, uważam, że dwa tysiące piętnasty rok był bardzo fajny. Ja po dwa tysiące czternastym roku, który był okropny i który po prostu no, poszedł kompletnie nie po mojej myśli, to miałam, wiązałam z dwa tysiące piętnastym rokiem duże nadzieje, które się w znakomitej większości spełniły. No i muszę przyznać, że jestem zadowolona z tego, <laughs> jak to wyszło. I mam nadzieję, że po roku takich wielkich rewolucji i takiego porządkowania swojego życia, ten dwa tysiące szesnasty rok będzie takim bardziej rokiem na to, żeby trochę to swoje życie ustabilizować, żeby się zająć sobą, między innymi swoim zdrowiem, ogarnąć różne kwestie w moim życiu, na które nie miałam wcześniej czasu i że będzie to okazja do takiego trochę <laughs> wyhamowania i szczerze ciężko mi powiedzieć, czy tak się stanie. Życie jest na tyle nieprzewidywalne, że ciężko, ciężko powiedzieć, czy ten mój plan się uda. Um, bardzo bym chciała. Myślę, że poprzedni rok pokazał, że można i że wyznaczanie sobie celów jest całkiem niezłą metodą. A w zasadzie, jak mi się to uda, pewnie opowiem za rok. Także e, przy końcu minionego roku e, życzę wszystkim, żeby byli tak samo zadowoleni z tego, co udało im się zrobić, jak ja. E, I przysyłam mnóstwo pozytywnej energii na kolejny rok. E, ja też bardzo lubię wszelkie kwestie um, prognozowania, prze-, przewidywania, domyślania się, jak to może być w nowym roku, więc zapraszam na bloga, gdzie pewnie te prognozy na dwa tysiące szesnasty rok będę też, e, analizować i roztrząsać. E, jest to w połowie tytułem zabawy, w połowie jest to kwestia takiej afirmacji i, e, nastrajania się pozytywnie do tego, co ma nadejść. E, I dlatego, e, polecam wszystkim zajrzenie tam i zobaczenie, co można dla siebie z tego uszczknąć. A póki co dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia.